Są pewni siebie, ale to mówię, tutaj na, na Stadionie Narodowym yy, wydaje mi się, że ich zmiażdżymy. Rosja to jest zespół, który lubi grać ofensywnie, yy, czego o Grekach nie można było tego powiedzieć, bo praktycznie cały mecz, to znaczy cały mecz, no tam do pierwszą połowę to w ogóle z połowy nie wychodzili, a w drugiej połowie po tej czerwonej kartce zaczęli trochę lepiej grać. Ale Ruscy na pewno będą ofensywnie do tego meczu nastawieni i będą chcieli nas zaatakować, a my będziemy po prostu będziemy grać swoje, to co do tej pory, to co trener nam przez dwa i pół roku mówi, jak mamy grać i tak będziemy grać. Też wiemy, jaki to jest mecz dla, dla kibiców naszych, mecz z ruskimi i tak samo dla nas, dla piłkarzy. No to jest drugi mecz, już mecz, w którym naprawdę musimy zrobić wszystko, żeby wygrać. Ale mówię, musimy mądrze do tego podejść, nie na hura, bo naprawdę mają bardzo dobrych zawodników, którzy mogą to też wykorzystać, ale my mamy grać swoje i po prostu to, co trener nakreśli, to będziemy musieli to zrealizować. Mówię, my nie musimy wygrywać po pięć zero, wystarczy, że jeden zero wygramy i to będzie dla nas bardzo szczęśliwy wynik. Wydaje mi się, że tak, że w takich meczach właśnie z ruskimi czy z Niemcami, no to te flaki trzeba na boisku zostawić, jak to się mówi. I na pewno każdy, który będzie grał i ci nawet co na ławce siedzą, to będą pomagać drużynie, żebyśmy ten mecz wygrali.